W dzisiejszym programie Ja jestem Hilux, żadnej pracy się nie boję. Popłynęli pod prąd i przetarli szlak. Morizo jak chorizo, lubi, gdy jest ostro. Beztroskie wakacje z Lexusem. Ja jestem kobieta pracująca, żadnej pracy się nie boję. Ten powtarzany regularnie cytat Ireny Kwiatkowskiej z serialu 40-latek na stałe wpisał się do kanonu polskiej kinematografii. Takim odpowiednikiem pani Ireny w świecie motoryzacji jest Toyota Hilux. Od 1978 roku każda kolejna generacja tego auta dowodzi, że świetnie sobie radzi i w środku zimy na Antarktydzie, i w środku lata na Saharze, a nawet w rajdzie Dakar. To po prostu auto, które nie boi się żadnych warunków i żadnej pracy. A w nowej odsłonie będzie mogło pracować jeszcze wydajniej i szybciej, bo pod jego maskę trafi silnik o pojemności 2,8 litra i mocy 204 koni mechanicznych. Jak to będzie jeździć? Słynny kierowca wyścigowy i rajdowy Fernando Alonso, który już miał okazję pośmigać nowym Hiluxem po rajdowych OS-ach, mówi, że w swoim segmencie ten samochód będzie nie do pobicia. Ponoć nad zestrojeniem zawieszenia pracowali ci sami ludzie, którzy przygotowują specjalne wersje Toyot na Rajd Dakar. Najwyraźniej oni też żadnej pracy się nie boją i lubią sporty ekstremalne. Japończycy myśleli o motoryzacji w sposób zrównoważony i ekologiczny. Na długo przed tym, zanim stało się to modne. Efekt od 1997 roku, gdy światło dzienne ujrzał Prius, na drogi całego świata wyjechało już 15 milionów hybrydowych Toyot, a łącznie pozwoliły one ograniczyć emisję dwutlenku węgla o jakieś 120 milionów ton. Obecnie już co druga nowa Toyota wyjeżdżająca na drogi Europy ma zelektryfikowany napęd hybrydowy, a na całym świecie koncern oferuje 44 hybrydowe modele. To efekty odwagi i konsekwencji Japończyków. Ćwierć wieku temu wszyscy śmiali się z ich Priusa, a dzisiaj im zazdroszczą, bo najnowsze generacje hybryd rozpędzają się tylko na prądzie do 115 km na godzinę. Po mieście przez ponad 70% czasu jeżdżą wyłącznie na elektryce, w trasie spalają mniej paliwa niż najekonomiczniejsze diesle oraz mieszczą się w unijnych limitach emisji CO2. A wszystko to bez konieczności ładowania baterii z gniazdka. Cały czas mówimy oczywiście o pełnej hybrydzie, takiej od Toyoty, bo układy miękkiej hybrydy, jakie stosuje wielu europejskich producentów, nie są w stanie rozpędzić samochodu na prądzie nawet do 5 km na godzinę, a oszczędności paliwa dają niewielkie. W praktyce takie auta wyłączają silnik spalinowy tylko wtedy, gdy zwalniają lub stoją w miejscu. 23 lata temu konkurenci stali i się śmiali, a dzisiaj nadal stoją i patrzą, jak hybrydy Toyoty technicznie wyprzedzają ich już o dwie dekady.
Jak wyobrażacie sobie prezesa koncernu motoryzacyjnego? Pewnie siedzi w drogim garniturze na ostatnim piętrze najwyższego wieżowca w całym kraju, co chwilę kogoś zwalnia i zatrudnia. A bardziej od motoryzacji pasjonuje go przestawianie tabelek w Excelu, prawda? A co powiecie na szefa wszystkich szefów, który uwielbia wchodzić w zakręty bokiem, wzbijając przy okazji w powietrze tumany kurzu, piachu i błota? Który każdą wolną chwilę spędza na torze? Który wysiada z auta po przejażdżce i mówi: panowie, doskonała robota, tylko poprawcie jeszcze zawieszenie na przedniej osi, bo lekką podsterowność czuję. Dokładnie taki jest Akio Toyoda, który łączy kierowanie największym koncernem motoryzacyjnym świata z wyścigami i rajdami. Bierze w nich udział pod pseudonimem Morizo i jednocześnie ma ogromny wpływ na to, jak prowadzą się i co sobą reprezentują sportowe Toyoty. Najpierw dał nam Suprę, potem osobiście nadzorował projekt pod tytułem Toyota GR Yaris. Ten hot hatch jest tak bardzo hot, że z 305 egzemplarzy, jakie trafią na polski rynek, już sprzedano 170. To będzie jedyne auto w segmencie B z napędem na 4 koła. Ważniejsze jednak wydaje się to, że wpływ na jego powstanie miał człowiek, dla którego motoryzacja to emocje, przyjemność i ogromna część życia. Człowiek, który uwielbia instrukcje w stylu lewy prostuj, tnij ostro, bo to oznacza, że GR Yaris będzie właśnie takim ostrym narzędziem do precyzyjnego cięcia. Bierzesz teraz samochód w leasing, a kasę, jaką miałeś przeznaczyć na raty, wydajesz na wakacje. Czyli masz nowy samochód, ale masz też udany urlop. Z niczego nie trzeba rezygnować. Wszyscy są szczęśliwi. Właśnie do tego sprowadza się nowa promocja All Inclusive na zakup Lexusów. Oprócz preferencyjnych warunków leasingu i możliwości wzięcia urlopu od rat na 3 miesiące, można również wliczyć w ratę akcesoria, np. bagażniki dachowe czy rowerowe. Z kolei samochody mają teraz bardzo atrakcyjne ceny. UX200 z bardzo dobrym wyposażeniem kosztuje 129 900 zł i to już z automatyczną skrzynią biegów, dwustrefową klimatyzacją z systemem Nano E, podgrzewanymi fotelami z przodu, najnowszymi systemami bezpieczeństwa czynnego, reflektorami LED i 18-calowymi alufelgami. Bo przecież na wakacje all inclusive warto pojechać w klasie biznes, prawda?